Hej, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was, żeby pokazać Wam takie bardzo małe i skromne zakupy z eBaya. E, zajrzałam tam, bo w sumie mi się nudziło i chciałam poszukać, popatrzeć na różne jakieś tam rzeczy do e, zdobienia paznokci, jakieś tam pierdoły. E, I zależało mi na jednej rzeczy, e, która co prawda jest dostępna w Polsce, w polskiej drogerii, natomiast jej cena stwierdziłam, że mnie nie zachęca i poszukam czegoś u źródła, czyli właśnie na eBayu, gdzie rzeczy są prosto z Chin. I można powiedzieć, że będzie to taki mini paznokciowy haul z Chin, z Hongkongu chyba dokładnie nawet, zaraz tutaj sprawdzę. Niestety nie wiem, czy z Hongkongu, bo wszystko jest napisane tymi chińskimi znaczkami. W każdym razie, nie przedłużając, przejdźmy już do sedna dzisiejszego filmiku, czyli do pokazania Wam produktów, które sobie zamówiłam właśnie z Azji. Może tak to ujmijmy. I na początek będzie coś, co, po co właśnie tam zajrzałam, czego tam poszukiwałam i są to takie plastikowe klipsy do zdejmowania manicure hybrydowego. To już się pojawiło u kogoś tam w filmiku, ktoś tam właśnie polecał, gdzieś tam się pojawiły na jakichś zdjęciach czy na czymś. I mnie to bardzo zainteresowało i to są takie plastikowe klipsiki. Tutaj wkładamy nasączony wacik acetonem i to zaciskamy na paznokciu. I to niby ma nam pomóc właśnie przy zdejmowaniu manicure hybrydowego i wyeliminować podczas tego e, zabiegu usuwania tę e, nieszczęsną folię aluminiową, która często gdzieś tam nam się zsuwa, jest niewygodna, gdzieś tam nam, gdzieś tam nas kuje. Poza tym samemu sobie zawinąć tą folię na dziesięć paznokci e, jednocześnie, no to jednak jest troszeczkę problematyczne, dlatego stwierdziłam, że wypróbuję te klipsy. I te klipsy na eBayu za komplet dziesięciu sztuk zapłaciłam dwa pięćdziesiąt siedem dolara, czyli niecałe dziesięć złotych, a w polskiej drogerii Natura chyba za dziesięć czy piętnaście złotych kupujemy tylko pięć klipsów, dlatego dużo bardziej opłacało mi się zamówić je z eBaya niż kupować je stacjonarnie. Poza tym oczywiście wysyłkę z Chin miałam za darmo. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy chciałybyście takie porównanie, jak wygląda zdejmowanie manicure hybrydowego właśnie przy pomocy tych klipsów. Takie porównanie, że na jednej ręce zdejmę tradycyjnie z folią, na drugiej zdejmę z tymi klipsami. Zobaczymy, czy to się lepiej odmoczyło, czy to się gorzej odmoczyło, czy to coś pomogło, czy może po prostu jest to bubel. Dajcie koniecznie znać, czy chcecie taki filmik, bo właśnie nad takim myślałam. Dalej kolejny produkt, jaki tutaj mam, jest to zestaw takich dziesięciu niteczek, tasiemek przylepnych właśnie do paznokci i to był właśnie zestaw, gdzie do kupienia było dziesięć. Ja nie wybierałam koloru, kolory były jakieś tam losowo przez nich wybrane i tutaj mi się trafił tak: różowy, srebrny, złoty, zielony, niebieski, czerwony, błękitny, biały, taki rose gold i fiolet. I z tego co widziałam, ten użytkownik, od którego kupowałam, miał dużo takich zestawów, można było kupić trzydzieści chyba, można było kupić piętnaście właśnie tych e, tasiemek. Ja wybrałam sobie taki nieco mniejszy zestaw, bo stwierdziłam, że nie jest mi potrzebne więcej tego. Jedno już mam właśnie w kolorze złotym, takiego czystego, żółtego złota i chciałam po prostu inny kolor, bo jednak te tasiemki się przydają, czy to do e, zrobienia jakby takiego ala szablonu, e, czy to po prostu do naklejenia na paznokcie. I zestaw takich dziesięciu tasiemek e, kosztował mnie nieco poniżej jednego dolara, więc naprawdę e, niesamowicie atrakcyjna cena, bo ja tamtą tasiemkę kupiłam gdzieś w Polsce, jedną, właśnie jeden taki krążek za e, ponad chyba trzy złote, czy za około trzy złote w jakimś tam sklepie internetowym, dlatego e, po prostu no wątpię już w ceny w polskich sklepach internetowych. E, kolejnym produktem są to takie naklejki wodne i są to te takie ala suwaczki. Ja wybrałam sobie w kolorze srebrnym, chciałam je wypróbować, szukałam właśnie jakichś naklejek wodnych i co prawda nie znalazłam jakichś dużo ciekawych, ale myślę, że jeszcze sobie może jakieś zamówię w związku z tym, że przesyłka i tak jest w sumie darmowa z tych Chin. I tutaj na tym, na tym jednym kartoniku mamy dwadzieścia naklejek i one również nie kosztowały nawet jednego dolara. Jestem bardzo ciekawa, bo jeszcze nigdy nie przyklejałam naklejek wodnych, a bardzo chciałabym to zrobić właśnie na hybrydach. I wiem, że Wy też chcecie taki filmik z naklejkami wodnymi na hybrydach. Dalej mi się rozsypały klipsy. Dalej kolejną rzeczą jest taki zestaw takich bardzo cienkich, precyzyjnych, trochę można powiedzieć, pędzelków do zdobienia paznokci. Są to takie po prostu zwykłe, najzwyklejsze pędzelki i jest ich tutaj aż dwanaście. I za ten zestaw dwunastu pędzelków zapłaciłam jeden dziewięćdziesiąt dziewięć dolara, więc niecałe dwa dolary, no to za dwanaście pędzelków też jest niesamowicie tanio. Jedyny minus jest taki, że no w teorii te pędzelki wszystkie miały być takie same, natomiast tutaj już na pierwszy rzut, rzut oka widać, że one się od siebie różnią. Jeden ma dłuższe włosie, drugi ma krótsze włosie, trzeci jest grubszy, czwarty jest cieńszy. No ale to są pędzelki, za które zapłaciłam ile? sześć złotych. I jestem w stanie te pędzelki sobie poświęcić i dociąć po prostu nożyczkami to włosie do swoich potrzeb i nie będzie mi ich szkoda, kiedy pójdzie mi coś nie tak i stwierdzę, że jednak ten pędzelek do niczego się nie nadaje. A wolałam kupić takie pędzelki za dwa dolary, dwanaście sztuk, niż jakiś tam jeden pędzelek za trzydzieści złotych czy ileś. I kolejną rzeczą, w sumie ostatnią z eBaya, którą chciałabym Wam tutaj pokazać, jest coś, na co się już bardzo długo um, czaiłam w polskich drogeriach, w polskich drogeriach internetowych, natomiast troszeczkę jednak polska cena mnie um, przerażała. I mowa tutaj o tym takim jajeczku do czyszczenia pędzli Brush Egg. Ja nie jestem pewna, czy to jest to samo jajeczko, które jest dostępne w Polsce, między innymi w sklepie internetowym Kosmetykomania, czy to jest po prostu podróbka, natomiast wygląda identycznie i nawet ten napis ma e, identyczny tutaj e, z tyłu. W każdym razie na eBayu za nie zapłaciłam e, jeden czterdzieści siedem dolara, a nie tak jak w Polsce około trzydzieści złotych, e, więc Nie zastanawiałam się tak naprawdę w ogóle, czy je brać, czy go nie brać. Były różne kolory, było na pewno różowe, było miętowe, chyba było też fioletowe, a może były tylko dwa. Nie pamiętam, ja oczywiście wybrałam miętowe. Jestem bardzo ciekawa i też dajcie koniecznie znać, czy chcielibyście filmik e, na temat czyszczenia pędzli za pomocą tego e, jajeczka, można to tak nazwać. No niby jest napisane brushegg, czyli za pomocą tego jajeczka. I to już są wszystkie produkty, które zamówiłam na eBayu, natomiast chciałabym Wam jeszcze pokazać dwie rzeczy, bo one również są do paznokci, natomiast ja je dostałam już um, jakiś czas temu, jeszcze w wakacje od którejś e, strony internetowej właśnie oferującej takie, um, takie chińskie, azjatyckie rzeczy. I z tamtej strony właśnie wybrałam sobie też rzeczy do paznokci i będą to dwa rodzaje naklejek. Pierwsze takie zwykłe naklejki wonne i tutaj mam akurat takie niebieskie piórka. Też je wzięłam z myślą o hybrydach i już się mocno przymierzam do tego, żeby następny odcinek z manicure hybrydowym właśnie był z wykorzystaniem tego typu naklejek wodnych. Jest ich tutaj piętnaście na tym takim kartoniku. Zobaczymy. Tak jak mówiłam już przy okazji tych suwaczków, nigdy nie używałam, a bardzo chciałabym. Drugie natomiast są to takie naklejki już całościowe na całe paznokcie Nail Foils Professional Nail Care, Nail Care i niby jest tutaj dwanaście Long Wear Nail Wraps. No zobaczymy, też jestem bardzo ciekawa. Co prawda w tym momencie noszę cały czas hybrydę i w ogóle nie, jej nie ściągam, nie zostawiam moich paznokci, że tak powiem, gołych, więc nie bardzo mam kiedy ten produkt przetestować, natomiast myślę, że któregoś razu po prostu się poświęcę i spróbuję zdjąć hybrydę, nakleić to i zobaczyć, jak to w ogóle będzie, będzie przebiegała <laughs> sama aplikacja. Też koniecznie dajcie znać, czy chcecie zobaczyć filmik um, instruktażowy, jak e, właśnie nakleja się takie całościowe naklejki na paznokcie, czy to w ogóle zdaje egzamin, czy nie. Niestety nie wiem, ile kosztowało to i te naklejki z piórkami, ale to też były jakieś tam groszowe sprawy. Pewnie nie kosztowały nawet całego dolara. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o mój chiński paznokciowy haul. Dajcie koniecznie znać, czy zamawiacie właśnie takie rzeczy do zdobienia paznokci na eBayu, czy na innych chińskich stronach typu Born Pretty Store, czy może jednak wolicie polskie Allegro, gdzie te ceny są nieco wyższe, ale może macie większą pewność, że te produkty do Was dotrą. Bo e, powiem Wam tylko taki minus, jeżeli chodzi o to moje zamówienie z eBaya. Ja je złożyłam je dokładnie czternastego września, a otrzymałam je dopiero wczoraj, czyli dziewiątego ósmego, czyli ósmego października, e, więc no troszeczkę na nie czekałam, ale też nie jakoś e, bardzo, bardzo długo. E, no i tam w tej aukcji było zaznaczone, że czas e, dostawy tam się waha pomiędzy trzydziestego września a trzydziestego października, więc zależy chyba, kiedy prom płynął do Polski <laughs> z Azji. W każdym bądź razie ja bardzo lubię te zakupy, bo one są dużo tańsze niż w Polsce, a naprawdę takie rzeczy, które Nie są jakimiś tam bardzo rażącymi podróbkami, które możemy właśnie sobie kupić taniej, nie musimy ich kupować w Polsce na Allegro czy w innych sklepach bardziej takich stacjonarnych. Zdecydowanie bardziej wolę kupować na eBayu, nawet jeżeli na tą wysyłkę muszę poczekać chwilę dłużej, bo zazwyczaj ona jest jednak darmowa. Ja się tymczasem żegnam, nie rozwodzę się już tutaj na temat wyższością chińskiego eBaya nad polskim Allegro. Dajcie koniecznie znać, co o tym myślicie, który z tych filmików, o którym Wam wspomniałam, chcielibyście zobaczyć na moim kanale jako pierwszy. Ja się żegnam, do zobaczenia kolejnym razem, pa!